No i stacja Kraków Olsza, jak widać w tabliczce, i wjeżdża pociąg osobowy. Nawet dwa składy razem połączone. Kraków Główny, jak napisano na tym, ale dojazdu nie ma. E N siedemdziesiąt sześć B zero zero cztery. I możemy wsiadać. Nie ma wyjścia.
Dzień dobry.
Dobry, nie poznaję w maskach ludzi.
Hubert, gdzie ty się tu szwędasz?
No, patrzę, dwa pociągi na dzień tu jeżdżą, to trzeba zobaczyć chociaż jeden.
No, no widzisz.
I nie mogę cię poznać.
Wi- Widło Rysiek.
A, a gdzieś na emeryturze.
E nie.
Nie.
Mnie troszkę brakło jeszcze, widzisz?
A, no właśnie, a właśnie. Bo ci nie powiem, tych ludzi tyle się znało, że na sieciowym brygadzistą byłeś, a teraz dyspozytorem jesteś.
No właśnie.
No to gdzie idziesz, do dyrekcji na Matejki? Czy to
Tak. Nie, nie na Matejki, tylko na Kamienną.
na Kamienne? No, to niedaleko. To na razie, ja czekam na wyjazd. To by było na tyle.